To jest planeta, na której przyszedłem na świat. Jest tu wszystko. Piaszczyste plaże, przepiękne wodospady, wolny dostęp do każdej pętli. I nigdy nie musiałem lecieć na szkolny autobus, bo caluteńką wyspę mogłem obiec w niecałe 2 sekundy. No i nie było szkół. No wiem, całkiem spoko miejscówa, co?
Merlok! Nexo Knight!
Co jeden nazywa podpaleniem, dla drugiego jest chwalebną destrukcją przeszkód na drodze do maksymalnej prędkości. Bo nie ma oświecenia bez przyspieszenia! A zatem walczysz po stronie tych, którzy chcą nas spowolnić. Gdy droga jest szersza, duch jaśnieje.
Ha! Jest! Merlok! Nexo Knight!
Przemyśl to jeszcze, jeśli ją sprowadzisz, ktoś będzie musiał za nią odejść. To zbyt niebezpieczne.
No dobrze, pożar opanowany. Sven, zaczniesz łatać ściany. Wiadro, spróbujesz posklejać dachy.
Jeśli spotkasz moje dzieci, powiedz im proszę, żeby skończyły się bawić i wróciły do domu. Kolacja prawie gotowa.
Kale, spróbujemy czegoś innego. Uwolnimy twoją energię przez gniew. Wygląda na to, że wściekłość wyzwala moc Super Saiyanina. Zaciśnij zęby!
Chcesz dać jej prezent? A, jakiś prezent. Chyba wiem, co najlepiej będzie jej dać. Myślę, że z czegoś takiego się nie ucieszy. Jak dla mnie ten prezent powinien być o wiele większy.
Może i jestem, ale tego się nie zapomina. Dino Grzmot! Z nami moc! Dino Grzmot! Czarny Power Ranger!
Merlok! Nexo Knight!
Ale nie musiałeś pomagać. Mogłeś odejść. Wspomniałam napotkanym strażnikom o twoim czynie. Gdy to wszystko się skończy, otrzymasz pochwałę, a może nawet jakiś order.
To zdecydowanie lepsze niż jazda z szoferem. Nie przerywaj mi. Co to ja miałam? Gotowe. Polegając na ich mocach, stajemy się słabsi. Ewelina Devor. Udowodnię, że to miasto nie potrzebuje superbohaterów. Nie jestem do tego przyzwyczajona, ale spróbujmy. Zapewniam, że moim bossem nie jesteś. Cóż, trzeba było pomyśleć i usunąć się z drogi.
Niewiele. Podczas wojny prawie wszystko zostało zniszczone. Wiemy tylko, że podniebne miasta upadły w jedną noc. Kiedy wróg rzucił do ataku wszystkie swoje statki. Ostatniej nocy tej wojny ziemia drżała, a niebo płonęło. Ale rano Zalem wciąż istniało.
Jayowi chodzi o to, że nasza trójka ćwiczy razem od samego początku. Znamy się.
Nie tylko na piorunach się znam. Lubię sobie pomajsterkować, zdarza mi się sklejać modele, trochę gotuję, piszę wiersze.
Na szali znajduje się los całego świata.
Na długo zanim czas uzyskał imię, pierwszy mistrz Spinjitzu stworzył krainę Ninjago, używając do tego czterech magicznych broni Spinjitzu.
Podróżowałeś w czasie. Mogłeś wybrać, by ocalić Emily, mogłeś wybrać, by ocalić mnie. <laughs> Ale wybrałeś swoją obsesję na punkcie Biedronki i Czarnego Kota. Jesteś całkiem szalony. Nie zasługujesz na moją pomoc i w ogóle na niczyją pomoc.
Zostańmy przyjaciółmi na zawsze. Chodź, przytulę cię.
<laughs> Chyba się pośpieszyłeś, Kaj. Cierpliwości. Ojciec zawsze powtarzał.
Niby czemu? Chciałeś, żebym się nudziła?
Potrzebujesz czegoś? Jeśli nie przestaniesz mnie zaczepiać, zamrożę cię na kość! Śnieżka, bierz ich! Strasznie wkurza mnie fakt, że inni bohaterowie już zaklepali najfajniejsze żarty o zimnie i mrozie. W sumie najfajniejsze teksty też. No bo sami powiedzcie, gdzie ściana lodu na życzenie, a gdzie ostrze mrozu jest głodne?
Pomogłem ci! Byłeś tam uwięziony! Czekałem i czekałem, ale nie wychodziłeś, więc cię wyciągnąłem! Nie! Nie było cię bardzo <coughs> długo! Nie wiedziałem, co robić! Zostawiłeś mnie! Znowu! <coughs> Nie obchodzę cię!
Dobrze ci radzę, przyjacielu, nie ruszaj się. Hej! To mi było potrzebne! My też się chętnie zabierzemy.
Jestem Wang Fu, strażnik magicznych klejnotów, zwanych Mirakulami. Przez całe stulecia skrywające niesamowite moce Mirakula powierzane były największym bohaterom, aby strzegli świata przed złem.
Tak, słyszałem, że jest tam świątynia. Tego nie wiem, lecz w zamku Srebrowód mieści się archiwum ze starymi mapami. Jeśli gdzieś można znaleźć jakąś wskazówkę, to tam. W tym momencie? Nijak.
Za honor! O, rety! Za króla!